Cześć, tu Kama, witajcie na kanale FishTalking. Przed chwilą odebrałam paczkę z Pokątnej i zrobimy sobie oczywiście unboxing. Ta paczka to paczka grudniowo-styczniowa. Ta paczka to jest paczka grudniowo-styczniowa, wyjątkowo dwumiesięczny box, bo zazwyczaj paczki z Pokątnej to są boxy miesięczne. I została mi wysłana w ramach współpracy ze sklepikiem z Pokątnej. I w ramach też tej współpracy Wy możecie z kodem VERITASERUM uzyskać 10% zniżki na zakupy m.in. właśnie paczek z Pokątnej oraz niektórych produktów ze strony Ulica Pokątna. Zarówno kod, jak i link do strony sklepiku z Pokątnej będzie na dole w opisie. Jeżeli jest to pierwszy unboxing paczki z Pokątnej, który widzicie, to szybciutko o tym, czym jest paczka z Pokątnej. Paczka z Pokątnej to taki comiesięczny box przygotowany przez sklepik z Pokątnej, który oferuje gadżety z świata Harry'ego Pottera. W większości są to gadżety DIY przygotowywane przez właśnie sklepik z Pokątnej, więc są to rzeczy bardzo unikatowe i niepowtarzalne. W każdej z paczek znajduje się kilka takich charakterystycznych rzeczy, które znajdują się w każdej z paczek. O tym będę mówić podczas rozpakowywania. I każda z tych paczek ma jakiś motyw przewodni. Motywem przewodnim boksa grudniowo-styczniowego był 6. i 7. tom z książek o Harrym Potterze, czyli Książę Półkrwi i Insygnia Śmierci. Wydaje mi się, że nie ma już co przedłużać. Otwórzmy sobie ten box. I jak zwykle to Wy będziecie widzieć pierwsi, co jest na samym wierzchu. I jak zwykle na wierzchu jest ściągawka, którą sobie odłożymy na później, bo nie chcemy spoilerów. Jak widzicie, box wypchany jest po same brzegi i zazwyczaj na samym wierzchu są jakieś papierowe repliki, które swoją drogą uwielbiam. Papierowe repliki to jest moja ulubiona forma gadżetu. I na samym wierzchu mamy plakat Niepożądany numer 1 Harry Potter, czyli słynne plakaty, które były rozwieszone w całym świecie. Bardzo fajna rzecz, którą oczywiście możemy sobie powiesić i ja w sumie chyba sobie to powieszę. Następnie mamy paragon z magicznych dowcipów Weasleyów. Możecie sobie napisać, jakie produkty kupiliście, ile kosztowały. I mamy bardzo fajnie, bo mamy też ten emblemat, to logo sklepu Weasleyów tutaj z tyłu. Bardzo fajna rzecz. Takiej rzeczy jeszcze nie widziałam. I pierwszy produkt, który jest stałym elementem każdego boksa. I wreszcie mamy kartę z czekoladowych żab z Harrym Potterem.
To jest już mój któryś 10. box z kolei i jeszcze nie mieliśmy karty z Harrym Potterem. Miałam już naprawdę, mam całą kolekcję tych kart. Bardzo podobają mi się te karty, są bardzo fajnie zrobione i to już jest taki stały element boxa. Bardzo lubię zbierać te karty i cieszę się, że ten trend jest kontynuowany. Następnie mamy obwieszczenie ministerstwa, które mówi o tym, że trzeba zgłaszać mugolaków. Bardzo smutna, ale bardzo fajna rzecz. I kolejny dokument z Ministerstwa Magii. I kolejny dokument z Ministerstwa Magii, który przestrzega przed śmierciożercami z takim planem, co zrobić, jak się zachować. Bardzo fajnie zaprojektowana, bardzo fajna rzecz, też bardzo mi się podoba. I mamy też kolejną obwolutę do książki. Tego obwolut też już jest trochę w mojej kolekcji. Ta jest z baśniami. Popatrzcie się, jak naprawdę fajnie jest zaprojektowana. I taką obwolutę możecie sobie nałożyć na książkę, zwykłą książkę, która będzie później udawała jedną z na przykład książek z biblioteczki Hogwartu. Jak widzicie tutaj na dole, ja już mam trochę tych obwolut. No całkiem już sporo. No i teraz sobie troszkę pogrzebiemy. Tutaj widzę jakąś folię, więc może... Ok, tu mamy w buteleczce eliksir. To jest Felix Felicis, czyli płynne szczęście. Jak zobaczycie, to rzeczywiście jest płynne szczęście. Ma taki piękny, złoty kolor. Bardzo mi się podoba. Jest strasznie zimna, ale może dlatego, że leżała w paczkomacie przez kilka godzin. Eliksiry i składniki eliksirów to też jest taki stały element każdego boksa. Tutaj też możecie zobaczyć już całkiem pokaźną kolekcję tych eliksirów. I bardzo lubię te eliksiry. Ja w ogóle bardzo też lubiłam robić eliksiry i obiecuję Wam, że taki filmik z tego, jak sama robię eliksiry, też pojawi się na tym kanale. Miejmy nadzieję, że niedługo. Ale te ze sklepiku z Pokątnej nigdy mnie nie zawodzą. Kolejny stały element każdego boksa to jest świeczka. Świeczka sojowa, która jest wyprodukowana oczywiście przez sklepik z Pokątnej. I to jest świeczka z serii Światłokliki. Są to naturalne świece sojowe. I to jest świeca Insygnia Śmierci z cedrem i szafranem. I pachnie... O, pachnie bardzo przyjemnie, tak wygląda w środku. Mamy tutaj kolejny, nie wiem, słoiczek, tym razem plastikowy.
O. I to są najprawdopodobniej żelki. Jeżeli się nie mylę, to jest ulubiona przekąska Slughorna. Te przekąski też jakby stają się trochę częścią każdego boksa, więc bardzo fajna sprawa. O, i przez to, że chyba, że to jest dwumiesięczny boks, dostaliśmy drugą świeczkę. I to jest świeczka Horcruxy, Las, Rzeka i Góry. I pachnie naprawdę bardzo ładnie, tak orzeźwiająco. Więc mamy dwie świeczki. I mamy też pierwszy produkt licencjonowany, czyli bryloczek do kluczy. Ja sobie go wyciągnę. Zaraz Wam to pokażę. Osobiście za bardzo nie używam wyszukanych bryloczków do kluczy, bo mam tendencję do niszczenia tych bryloczków bardzo szybko. No ale jako taki fajny gadżet, praktyczny gadżet, całkiem spoko. Mamy też kolejny stały element boksa, czyli napój z serii Liście Fusy Patronusy. To jest przyjęcie u Slughorna. I to jest gunpowder, hibiskus, róża, kandyzowana marakuja i ananas, pandanowiec, płatki cukrowe. Więc coś, co na pewno bardzo spodobałoby się Slughornowi. Mamy tutaj jeszcze kilka rzeczy. Kolejny eliksir. No jest cały, wszystko jest w tych, wszystko jest w szczątkach tych, nie wiem jak to się nazywa, robaków. To jest esencja z Ditany. I jak się ruszę, to popatrzcie się, jak pięknie wygląda. Kolejny bardzo ładny eliksir. Co my tu jeszcze mamy? I mamy jeszcze dwie rzeczy. Pierwsza to jest bardzo fajna rzecz. To jest przypinka z napisem Staff z magicznych dowcipów Weasleyów, czyli generalnie każdy z Was może być pracownikiem magicznych dowcipów Weasleyów, więc fajnie. I mamy też kolejny produkt licencjonowany. I co to jest?
Jest. To jest torba <clears throat> z Błędnego Rycerza. Bardzo fajna. Ma też tutaj kieszonki, więc nie wszystko będzie latało dookoła. I bardzo fajnej jakości, więc jak najbardziej na plus. I to są już wszystkie produkty z tego boksa. Zerkniemy sobie jeszcze na ściągawkę, czy niczego nie przegapiłam albo źle zinterpretowałam. Więc tak, mamy przede wszystkim licencjonowany brelok pracownika Ministerstwa Magii. Więc możecie udawać, że jesteście pracownikiem Ministerstwa Magii. Później mamy dyptan, czyli replika eliksiru leczniczego. Wstrząśnij, aby zobaczyć pyłek kwiatowy. Jeszcze raz wstrząśniemy. Jeżeli się nie mylę, a możecie mnie poprawić, to jest ta esencja, która pomogła Hermionie uratować Rona, gdy tak strasznie się wykrwawiał. Felix Felicis i popatrzcie się, jak on stał przed chwilę, a jak nim ruszę, to uwalnia to płynne złoto. Odznaka pracownika magicznych dowcipów Weasleyów. Licencjonowana torba Błędnego Rycerza, idealna na zakupy w magicznych dowcipach Weasleyów. Karta z czekoladowych żab z chłopcem, który przeżył. W kalendarzu adwentowym były takie mini karty i była cała trójka, Ron, Harry i Hermiona. I właśnie myślałam o tym, że w sumie Harry'ego nam brakuje, bo jeszcze Harry się nie pojawił do tej pory w boksach, a byli naprawdę bardzo różni już czarodzieje, więc bardzo się cieszę, że wreszcie mamy Harry'ego. Kandyzowane ananasy Balandiego, Slughorna ulubione i w sumie bardzo smaczne, muszę przyznać. Obwoluta na baśnie Bardabilda. Plakat niepożądany numer 1, depesza Ministerstwa Magii o środkach bezpieczeństwa. Replika potwierdzenia zakupów z magicznych dowcipów Weasleyów i propagandowa ulotka Ministerstwa Magii. Do tego mamy oczywiście organiczną herbatę z autorskiej serii Liście Fusy Patronusy i dwa światłokliki, czyli dwie świece sojowe. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o zawartość tego boksa. Powiedzcie mi w komentarzach, co myślicie o tym boksie, co jest waszą ulubioną rzeczą, która podoba wam się najmniej. Ja tym razem chyba postawię na produkt licencjonowany, na torbę z Błędnego Rycerza, bo po prostu wiem, że będę ją bardzo, bardzo wykorzystywać. Zwłaszcza, że to nie jest taka oczywista torba. Podobnie kiedyś była w boksie torba z Grimmauld Place numeru 12. To są takie nieoczywiste potterowskie torby, więc bardzo fajna sprawa.
A najmniej przydatny dla mnie będzie brylok z Ministerstwa Magii, chociaż to jest naprawdę solidny brylok i może tak szybko by mi się nie rozwalił. Jeżeli chodzi o repliki papierowe, wy wiecie, że ja bardzo lubię repliki papierowe i choćbym dostała same pudełko z samymi replikami papierowymi, byłabym usatysfakcjonowana. Muszę jednak szczerze przyznać, że jak na zawartość dwumiesięcznego boksa spodziewałabym się być może trochę więcej. Chociaż muszę przyznać, że znając wartość wielu z tych produktów i wiedząc, ile one kosztują normalnie w sklepie, no to zgadzam się, że nie moglibyśmy za bardzo zaszaleć. Zwłaszcza, że jeżeli oglądacie zagraniczne unboxingi zagranicznych paczek, tam bardzo często wszystko kończy się na 4 produktach, a tutaj mamy 5 papierowych replik, mamy kartę z czekoladowych żab, 2 świeczki, 2 eliksiry, kandyzowane ananasy, mamy przypinkę, 2 produkty licencjonowane i całkiem pokaźny worek herbaty. To jest naprawdę sporo herbaty. Więc na pierwszy rzut oka, znając zwłaszcza niektóre inne boksy, miałam takie poczucie, że być może jest trochę tego za mało, ale uważam, że ten boks mimo wszystko może się obronić. Jeszcze raz dajcie mi znać w komentarzach, co Wam się najbardziej podobało i przypominam, że jeżeli chcielibyście sami sobie sprezentować taki boks, to koniecznie użyjcie kodu VERITASERUM, bo z nim macie 10% zniżki na właśnie te boksy. Plus będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. W momencie, kiedy nagrywam ten unboxing, nadal można jeszcze kupić lutową paczkę z Pokątnej, której tematem są czarnoksiężnicy i wiedźmy, czyli czarne charaktery z naszego uniwersum, więc naprawdę bardzo intrygujący temat, tylko musicie się śpieszyć, bo bardzo często jest tak, że gdy paczki z poprzedniego miesiąca przychodzą do odbiorców, to te na kolejny miesiąc są bardzo szybko wykupywane. Więc jeżeli chcecie sobie sprawić taką lutową niespodziankę, no to idźcie na stronę ulicapokątna.pl i skorzystajcie z kodu VERITASERUM przy zakupie paczki z Pokątnej. W poprzednim moim filmiku mówiłam, że najprawdopodobniej filmiki będą pojawiać się co środę, ale już wiem, że najprawdopodobniej kolejnego filmiku możecie spodziewać się w sobotę. Przynajmniej trzymamy kciuki, bo mam kilka filmików w zanadrzu, więc pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału, na którym będzie pojawiało się sporo Pottera, sporo Jane Austen, sporo książek i dużo, dużo innych rzeczy. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, żeby niczego nie przegapić. Jeżeli podobał Wam się ten unboxing, jeżeli podobał Wam się ten filmik, dajcie mu też łapkę w górę, będzie mi bardzo miło też za każdy zostawiony na dole komentarz. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku. My już widzimy się naprawdę bardzo niedługo. Do zobaczenia. Nox!